Pienińskie Centrum Turystyki wzięło PTTK-u downe zwyki, dołożyło jeszcze swoje, no i dzisiej mo ich dwoje. Tami dwoma sie dziś chlubi, a żodnego śniw nie gubi. Staro sie w downo zwyczaju pokozać kawołek kraju. Kraju tu pod Pieninami i wkoło ze sōmsiadami. W turystyce i folklorze w cały rok, ô kożdyj porze. To tyż na samo poczōntku biero wszytkich bez wyjōntku do Ciorstona między stare mury i na Trzi Korōny poôbzierać z gōry. Na spływ Dunajco w wielkij przygodzie, gdzie wartko płynōm flisackie łodzie. Hej, do Niedzice, w loch se pokukać i skarbu Inkōw w schodach posukać. Do Białej Wody, Wawōz Homole, cyna wysoko, spota na cole. Kolejku może na Polanicę, później na piwo zejść do Leśnice. Może tyż jeszcze Sōnca Starego, przez Kinga miasta ulubionego, po miod w Kamianny i do Krynice, a może jeszcze i Wadowice. Ôpustno zwiedzić, hej, warto wiera, podumać, bo tam jest grob Tischnera. Ô jarmark w mieście trzeba zahocyć, coś i pokupcyć, co pojarmacyć. Do Matki Boskiej nadyć pasuje, co to w Ludźmierzu wieki krōluje. A kiedy słōnko ziōmiã ôgrzeje, posłuchać w Dãbnie kościołka dzieje. To na rejs statka po wielkij wodzie, na Spiski zōmek przy Siwyj Brodzie. Tyż do Miszkolca, jaze w Madziary, gdzie ciepłe źrodła w grocie jak cary. W Słowacji zajrzeć se do jaskinie, Bielskie, Lodowe, gdzie lod nie ginie. W Staro Lubowlo klasztor czerwony, Wąwóz Sobczański zaś z drugiej strony. Na szczyty Tater, na Wierch Kasprowy wybrać się jeszcze w wycieczce nowy.
Dyć do zōmecku, waj na Ôrawie, co przecio siōngŏ do nieba prawie. I trocha dali, niy jōno blisko, Słowackigo Raju na klosztorisko, na ciepłe źrōdła, Poprad i Wrbowa, może Lewocza, czy do Krakowa. Oho, tyż jeszcze do Chorwacyji, w Alpy na narty i do Francyji. A Praga czesko niy ôd macochy, zaś na sōm koniec zwiedzić i Włochy. Trza Zakopane, dyć to musowo, choćby sie było poznać na nowo. Wybrać sie trzeba wtoresi ranie na Stosko stanōńć na scyt wulkanie. W ciardzie, gdzie słychać gōralskie granie, przy lesie blisko świyże dychanie, piwa sie napić, zjeść coś smacznego. Dudkōw brakuje, to nic wielkiego. W biurze we środku kantor ôtwarty, z pola ma sino, co cyto karty. Dudki wydaje, to ô co chodzi? Szkoda żałować, zwiedzić sie godzi. Tam przewodnicy na cie czekają, Anka i Pietrek w zapisa w raju. To ci ôstaje do wybierania, by stela wywieź miłe wspomniania. Wroz z panoramą Wrocław się kłania, to mos w PTC do wybierania. A jak zwiedzanie baż wos ponosi, to na mōj dusiu wymyślō cosi. Zwiedzisz, będziesz mioł zadowolenie, a mnie zaś za to godanie dudkōw przybãdzie trocha w kiesani. Ôba bydōmy zadowoleni. Przewodnik Andrzej Dziedzina Wiwer.